Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mortal Kombat XL. Kolejny rozdział przed nami, kolejne zmagania, kolejne walki i tym razem w tym rozdziale będziemy kierować poczynaniami pani Sonyi Blade. Piękny obcy widzę na ekranie, dobra. I jakieś tutaj jakieś demo, ale dobra, słuchajcie, nie chcemy tego oglądać, my chcemy oglądać kontynuację naszej fabuły i zobaczymy, co przygotowała dla nas pani Sonya Blade. Zaczynamy.
Thanks for the heads up, Sergeant. Stay with Kotal Kahn. We'll figure out next steps once I've got Kano locked down.
Rozdział 5. Sonya Blade.
Yes, ma'am. Cage out. He's still here.
Wciąż tu jest, czuję to.
Feel it. Report.
Melduj. Ta kobieta jest uchodźcą. Znaleźliśmy ją przy północnej granicy.
That's one of Kano's
Ta rana na szyi to wizytówka Kano.
Inform Li Mei. Tell her we're investigating.
Poinformuj Li Mei, powiedz jej, że badamy sprawę.
Raiden, what'd you find?
Raiden, co odkryłeś?
Shinnok's amulet has been stolen, replaced by an exquisite duplicate.
Amulet Shinnoka został skradziony, ktoś zastąpił go doskonałą kopią.
Damn it.
Niech to szlag.
Something is wrong.
Coś jest nie tak.
I will speak to you once
Odezwę się do was, gdy...
Raiden?
Raiden?
Raiden!
Raiden?
Lieutenant, I need you to take a team to Fort Charles.
Poruczniku, zabierz drużynę do Fort Charles.
Check in with Raiden and report back.
Sprawdźcie, co z Raidenem i zameldujcie.
What's going on?
Co się dzieje?
What's your update from Colonel Flagg?
Co ci przekazał pułkownik Flagg?
He said, why are you bothering me?
Powiedział, czemu zawracasz mi uwagę, a ja na to, bo moja była to prawdziwy wrzód na...
And I said, because my ex-wife is a pain in the... Where are you going?
A ty dokąd? Nie możesz tak po prostu sobie pójść.
You can't just walk away. I'm in this too.
To jest też moja sprawa.
Not my decision. Thank your buddy, Secretary Blake.
To nie ode mnie zależy. Podziękuj swojemu koledze, sekretarzowi Blake'owi.
This is what split us up in the first place.
I właśnie stąd ta przepaść między nami. Całkowicie pochłonęła cię twoja praca.
You disappear in your work, and never time for me and Cassie.
Nigdy nie miałeś szacunku dla mnie i Cassie.
I had responsibility.
Mam obowiązki. Wybacz, że nie mogłeś być w centrum uwagi.
Sorry you couldn't be the center of attention.
There was a time you cared more about your family than your job.
Kiedyś rodzina była dla pani najważniejsza, ważniejsza od pracy pani generał. No proszę, byli, spiknęli się, mieli dziecko. Tak właśnie myślałem, że to ta
Nope.
Cassandra Blake to jest ich córka.
No real sorcerers in here.
20 lat wcześniej może być przestał się wygłupiać.
Would you get serious?
Quan Chi needs to clean up his male gimmick.
Quan Chi musi trochę ogarnąć swoją męską
Cleaner than yours.
You're comparing me to Quan Chi?
Jest czystsza od twojej. Porównujesz mnie do Quan Chi?
Only in terms of cleanliness.
Tylko jeśli chodzi o higienę.
What's this?
Co to? Bagno.
I wouldn't do that.
Na twoim miejscu bym tego nie robiła.
Aw, come on.
No daj spokój. Co z twoim duchem?
Where's your sense of adventure?
Przygody.
You wish for adventure?
Pragniecie przygód.
You shall have it.
To życzenie, które chętnie spełnię.
Fire!
Ognia. Sub-Zero.
I have no need of your You and Mr.
Nic mi po twoich żołnierzach. Za to ty, pan i pan Cage będziecie bardzo przydatni.
Cage will serve me well, once you are dead.
Już, jak już was uśmiercą. Shinnok to był chyba? Scorpion, Sub-Zero i ktoś jeszcze.
Don't know when to quit, do you?
Nie wiesz, kiedy odpuścić, co? Skorpion? Pięknie. Pięknie. No brawo. Uuu!
Protection is contained.
Młotem dostała. Dostał raczej. O, a super. Niedobrze. A, jak to zrobił? Dobra, pięknie. I już na to. Już go. O, pięknie z wyskoku. Oj, ała. No, znowu to samo. Aj, aj, aj. Aj, doszedł, dorwał mnie. Aj, jeszcze mnie tutaj. Okej, muszę go rozwalić, bo zaraz będzie po mnie. No już! Jeszcze wygrał! Myślałem, że to ja wygram. Dobra. Skorpion, koniec żartów.
No sweat.
Pięknie! Sonya jest dobra.
Not as tough as
Mocno w gębie. Dobra, teraz za Sub-Zero będziemy się walczyć. Ten co to jest za jeden? Nie wiem czemu, ale ja go chyba znam. Chociaż nie jestem pewien. Wiadomo, Scorpion, Sub-Zero to zawsze. W Mortal Kombat są zawsze. Okej. A ten to nie mam pojęcia, co to za jeden był.
Quan Chi, you've lost.
Quan Chi. No to nie, Quan Chi to jest ten, no to nie Shinnok. Chwilowe trudności, pani Blade, nieuniknione i tak nadejdzie. A!
Johnny!
Jak to możliwe? Przecież on żyje. Ale Johnny 20 lat temu to było, tak? I on się w ogóle nie zmienił, tak samo wygląda. Piękny i młody ciągle. Co, może tutaj trzeba go wsadzić? A oni tworzą jego wersję, jego kopię? A, ciekawe. Czyli to nie jest Shinnok, tylko Quan Chi. No dobra. No, Sonya jest dobra, rozwaliła go. I co teraz? Długo martwy nie będziesz. A to jest Jax może. Zły Jax może. Jeszcze nie jestem pewien, zobaczymy teraz.
Will not happen.
Nie pozwolę na to. Jax, tak. Ała. Ojej, oj. Ach! Wygrał ze mną. Chciałem go młotem walnąć. Będę musiał jeszcze raz jakoś sobie poradzić z nim. To nie jest wcale takie łatwe. O! Nie wiem, jak to zrobiłem tamto, ale udało się. Fajnie. Cyk. Ach. Nieładnie bolało, Jax. Koleżankę, bo swoją partnerkę tak bijesz. Au, on jest mocny, naprawdę mocny. Albo ona jest słaba. Ona jest fajna, tylko że kurde, te ataki jej nie są wcale takie mocne jak Jaxa.
No chodź, jeszcze raz, jeden cios, dobra. I teraz jest remis.
No pain, no gain.
Jedziemy, jedziemy, jeszcze raz. No ja, super, tylko od razu mi tutaj... Och. Okej. Ajajaj. Uhuhu. Pięknie po tobie. A ten tutaj, kurde, jakiś... W tym bagnie jakiś potwór stoi. Wybacz, Jax.
I'm sorry, Jax.
Coś się wiesza.
I'll get you out of here. You'll be fine.
Zabiorę cię stąd, wszystko będzie dobrze. No nie wiem, krew powinno się trzymać w środku. Jeszcze żarty go biorą.
On the inside.
No dobra, to jest jakby to trzeba zabić, to coś, co wychodzi.
Raiden!
Raiden.
I must reverse his spell.
Muszą odwrócić jego zaklęcie.
Ata, Amelego, Esaltika, Arpentika.
Srata tata, srata tata. Kicha, kicha, bo ma alergię.
Ramalego,
It's working!
To działa.
Esensalta, Bar Penta.
No przecież Raiden wie, co robi.
You cannot save here.
Ale Quan Jin tutaj nie daje za wygraną, widzę.
You're weak, Thunder God.
Brak ci sił, władco gromu.
Johnny Cage is mine.
Johnny Cage należy do mnie.
No, he's mine.
Nie, należy do mnie.
Save him!
Uratuj go.
I've got this son of a bitch.
Tego pana zostaw mnie. Quan Chi. Quan Chi. Ha, widziałeś? Zobacz, co ja robię z takimi gościami z zielonymi czaszkami.
You will obey.
Ała. Ach, pięknie z młota dostał. Z pół obrotu. Pięknie.
As you were.
No i co? Łyso ci teraz? Aha, przepraszam, jesteś łysy. Au. Kurde, byłem za plecami, mogłem go złapać jakoś, tylko kurczę, żebym jeszcze umiał dobrze myśleć w takim krótkim czasie.
No i już go złap. Miałeś go złapać, ty. Haha. Ała, no przecież mogłeś dawno go rozwalić. Ajajaj, złapał mnie. Niedobrze. Dobrze? I po nim. Taki to Kung Jin.
That wasn't even close to what you deserve.
To ledwie przedsmak tego, na co naprawdę zasługujesz.
Sonya Blade, the link with Quan Chi is not completely severed.
Sonya Blade. Weź z Quan Chi. Więź nie została jeszcze zerwana chyba, tak?
Not a problem.
Żaden problem. Y. Bach. X. Bach. B. Bach. X. O nie, nie to! O Jezu, nie to. Ach, nacisnąłem A zamiast X. A życie. B. Uuu, ała. A, nie, znowu X nacisnąłem. Och. Nie, nie wykończyła go, bo ona jest dobrą kobietą. Uuu, <laughs> nie, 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 nie. Aj, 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 aj. Tak się nie robi. Najgorszemu wrogowi tak się nie robi. No dobra. Skorpion, Sub-Zero, Jax pokonani. O, i odczarowani. Ale ładnie poszło.
Darala Feta.
Tralala fetta.
The others are restored to the living.
Pozostali powrócili do życia. Dzięki połączeniu mrocznej magii Quan Chi z moją własną udało mi się odtworzyć ich duszę.
By coupling Quan Chi's dark magics to my own, I was able to restore their souls.
Is he gonna make it?
Czy on to przeżyje?
Haven't I told you?
Co? Nie mówiłam ci?
He's a god.
Nie mówiłem ci, a nie am. Ty nie jesteś kobietą?
You scared the shit out of me.
Prawie w gacie przez ciebie narobiłam.
And they said I couldn't do horror.
A mówi, że nie nadaje się do horrorów.
He's gone?
Zniknął?
How did he...
Ale jak?
We gotta go after him.
Musimy go złapać.
He can wait.
Poczeka, na razie musimy przenieść ciebie i resztę do ziemskiego wymiaru.
Right now, we need to get you and the others back to Earthrealm.
A czy mi się wydaje, czy kiedyś Johnny Cage nie był aktorem pierwszych Mortal Kombat?
Taking so long.
Czemu to trwa tak długo?
Name?
Imię?
Riem A.
Riem Adu Kaire.
Thanks.
Dziękuję, w porządku, druga kolejka po lewej.
You seem to know this Kano intimately.
Wygląda na to, że łączy coś tam.
Not the word I'd use, but yes.
Nie do końca tak bym ujęła to, ale trudno zaprzeczyć.
I chased him for years until he escaped to Outworld with the Shinnok's invasion.
Całe lata go ścigałem, aby... Dobra.
Why would he return now?
Czemu miałby teraz wracać?
All that matters is he's
Liczy się tylko to, że go... Pan zakapturzony? Nie, pan...
caught.
Złapaliśmy. A nie, tu jakiś podszywa się. Mam cię. Podszywa się ktoś.
Are you lost?
Zgubiłeś się?
Hello, love.
Siemasz, kochaniutka.
Been a while.
Kopę lat.
Not long enough.
Stanowczo zbyt mało.
This is General Blade.
Tu generał Blade, proszę o natychmiastowe wsparcie.
I need MPs to my location immediately.
Oh, let's keep this between friends.
Okej, załatwmy to w kameralnej atmosferze. Proponuję wymianę.
A trade.
Informacje za wolność.
Info for freedom.
I don't negotiate with scumbags.
Nie negocjuję z szujami. W takim razie, skoro mamusia jest nieskora do współpracy, może córunia będzie.
Well then, if Mother won't play nice, maybe daughter will.
If you ever.
Jeśli kiedykolwiek.
Back off, and all's well.
Odpuść, a wszystko będzie cacy. Spróbuj mnie wkurzyć, a Cassie pozna bliżej wujka Kano.
Piss me off. And Cassie's gonna meet Uncle Kano.
I swear.
Przysięgam, że cię zamorduję. Właśnie tak, zobacz. Ała, ała. O, teraz mnie tutaj skontrował dosyć mocno. O, pięknie. Pięknie. <laughs> Ha, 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 dostał śmietnikiem w ryj.
Don't know when to quit, do ya?
O, teraz trochę się wkurzył chyba. No, chyba się wkurzył. Dobra, teraz ja muszę coś skontrować to porządnie. Bo zaraz będzie po mnie. O kurde. Aj, aj, aj. I po mnie.
That'll do you.
No po mnie. Kano zwycięża. Podciął jej nóżkę i ona opadła.
Gotta stay sharp.
Wiadomo, że to nóżki najbardziej podatne u pani Soni.
Mnie? Bijesz? Kobietę? Zobacz, co się robi z takimi szujami. Patrz. Tak się trzeba z takimi obchodzić. I jeszcze z nóżki, i jeszcze raz, i jeszcze raz, przyparty do muru. Proszę cię bardzo, widzisz? Tak się robi. I jeszcze tak. I koniec, po tobie. Kano. Najprawdopodobniej to będzie koniec rozdziału.
No, I'm not done with
Nie, jeszcze z tobą nie skończyłam. No i pewnie to już jest koniec rozdziału, bo zazwyczaj właśnie po 4 walkach ta animacja... No dobrze, puszczaj, nie animacja, tylko ten cutscenka po rozdziale.
Sonya, ease up.
Po czwartej walce to jest początek nowego rozdziału. Dobra, nie zabijesz mnie, znajdziesz amuletu. Jeśli zabijesz mnie, nie znajdziesz amuletu. Dobra. Spokojnie.
Sonya, we need that info.
Sonia, potrzebujemy tych informacji.
Sonya, don't make this another
Sonia, nie chcesz żałować jeszcze jednej rzeczy. No tak. Nie jesteś morderczynią, chociaż obiecałaś mu, że go zamordujesz.
Talk!
Mów.
The Kuatan jungle?
Dżungla Kuatan.
Two divisions of Tarkatan.
Z przynajmniej dwiema dywizjami Tarkatanów cały czas są w ruchu.
They're on the move constantly to avoid detection. That's not far.
To niedaleko, może za 200 kilometrów.
Maybe 200 kilometers. You know what to do. Yes, ma'am.
Wiesz co robić. 200 kilometrów, kurczę.
Good luck.
Chyba że źle przeczytałem.
Blade out.
You have new information Earthrealm?
Macie nowe informacje z ziemskiego wymiaru?
Kano talked.
Kano zaczął gadać.
Gave us the details of Mileena's location.
Podał nam miejsce pobytu Mileny. Ma amulet, ale przy okazji jest sporo ochrony.
She has the amulet. She's got a lot of protection.
We will strike immediately.
Niezwłocznie przypuścimy atak. Może rozdzielimy siły. Armia zwiąże Milenę walką, odwróci jej uwagę, podczas gdy ta istota odzyska amulet.
Will engage while this one retrieves the amulet.
Not alone. This one's coming with.
Niesamotnie, ta istota dołączy.
Still,
Najważniejsza jest dyskrecja.
Did you not hear me?
Nie dosłyszałaś?
you may assist the main strike.
Możesz wspomóc siły dworach.
D'Vorah, we will grant their request. I will finally be rid
Spełniły ich prośbę i nareszcie pozbędę się problemu Mileny. 5 lat temu. Dworach, tak? Dworach. Ta istota jest bardzo ciekawa.
This one understands your logic, but does not reach the same conclusion.
Rozumie także twój tok myślenia, ale dochodzi do odmiennych wniosków. Ta istotna. Fajna to sobie mówi, ta istota.
Like others,
Tak jak inni, ta istoty nie cieszy fakt, że Milena jest Kachnum.
as but it's not sure your
Jednak sukces twojego przewrotu nie jest gwarantowany. I dlatego właśnie zaprosiłem naszego zaterańskiego przyjaciela.
That is why I invited our Zaterran friend.
Listen.
Posłuchaj i dołącz do nas. Wiele wiemy o Milenie.
I know
Jej niepewne rządy wkrótce runą niczym domek z kart, a Skoatal będzie miał wolną drogę.
will fall and pave the way for Kotal.
What would you know?
A co takiego wiesz, co mogłoby...
Chyba będziemy tą istotą kierować w następnym rozdziale.
Ah, there they are.
A oto i oni.
Three of your fellow counselors, whispering like handmaidens.
Trójka twoich drogich doradców szepcze po kątach niczym dwórki. Ciekawa jestem o czym.
If only you would hear our counsel.
Gdybyś tylko zechciała wysłuchać naszych rad w obliczu nadchodzącej wojny z czeluścią, przyspieszam negocjacje z ziemskim wymiarem.
As war with Netherrealm looms, I have urged daylight with Earthrealm.
And I've told you I would sooner die than trade with my father's murderers.
Już ci mówiłam, że prędzej umrę, niż zacznę się bratać z mordercami mojego ojca.
You refuse practical solutions to credible threats.
Odrzucasz praktycznie rozwiązania w obliczu niezaprzeczalnych zagrożeń. Narażasz nasz świat.
Endanger the realm.
And sedition does not.
A rozruchy mu pomogą? Zakończ swoją przemowę, nim wyrwę ci język.
Speak your last before I have your tongue.
You are not Shao Kahn's true heir.
Nie jesteś prawdziwą spadkobierczynią Shao Kahna.
She is a construct in Shang Tsung's flesh pits.
To sztuczny twór, ukształtowany ukształtowało ją mięsorodne Shang Tsunga.
I saw this.
Twoje roszczenia do tronu nie mają podstaw.
Your best claim to the throne is moot.
How dare I succeed Shao Kahn by his decree!
Jak śmiesz, przejęłam władzę zgodnie z dekretem samego Shao Kahna. Owszem, przejęłaś, ale poza świat domaga się nowego przywódcy.
Succeeding you, but out new leadership.
From you, Oshtek.
Niby twojego, durny osztek, zabić go.
Kill him! This one serves no longer.
Ta istota już nie służy Milenie.
You will defend your empress!
Staniesz w obronie swojej cesarzowej? Nasz stwórca Shao Kahn nie żyje, sami wybierzemy, komu będziemy służyć. No fajnie to jest ta istota. Takim owadem jest trochę. Nadal walczysz dla Mileny?
Shao Kahn,
<clears throat> Shao Kahn podbił moje ziemię.
I owe him my loyalty.
Uszanuję jego wolę. Ja się bawię tą istotą teraz? A nie było, co to jest, nie było napisu rozdział coś tam? Czy ja się pomyliłem i... No na pewno jest to ta istota, ale nie widziałem napisu rozdział kolejny. Z Devorak. Ciężko, dziwnie się nią walczy. Jestem skonfundowany, szczerze mówiąc. Bo miał być rozdział kolejny, ale przeoczyłem napis chyba. Dlatego gram dalej. I zaraz zginę od tej istoty. Baraka zwycięża. Ta istota jest kiepska. W przerywnikach fajnie wygląda i fajnie jest ciekawą postacią, ale bije się kiepsko bardzo.
No kiepsko się leje. Nie ma co. Okej, jeden cios jeszcze jeden. Dobra. Dworak zwycięża. Kurczę, naprawdę nie było napisu rozdziału, że Dworak jest następnym rozdziałem. Bo kurde, teraz już zwątpiłem, czy może go przegapiłem. Ale, o. Ale to jest niestety ostatnia bitwa i trzeba kończyć rozdział, odcinek. Masz, masz, masz. I po tobie. O. Au. Proszę czekać. Chciałem usunąć tę wstawkę. Baraka nie żyje. Opuścił swój ostatni sposób. Słuchajcie, dobra, słuchajcie, dziękuję wam, moi drodzy. Ja nie wiem, co się stało, dlaczego nie było napisu, że koniec rozdziału. Albo że kolejny rozdział się zaczął. Nie wiem, czy być może jeszcze trzeba dłużej poczekać, trochę się pobić, ale ja już muszę kończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że on się wam spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, zachęcam was do tego. Nie ominiecie odcinków z Mortal Kombat, z tej brutalnej bijatyki, jak widzicie na sam koniec, jak pięknie Devorah zaatakowała tego, nie wiem, jak mają na imię, tego złego i jak pięknie mu swoimi odnóżami wyrwała mózg i chyba serce, tak? Dobra. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Pa, pa.